No dzień dobry. Tak, to znowu ja, słuchajcie, i tym razem pojechałam dla Was na Solinę. Fajna rzecz, słuchajcie. Eee, na pewno parę euro tu zostawicie, ale są naprawdę jakieś śmieszne ceny. Jeśli mówimy o euro oczywiście, bo naprawdę dobre żarcie dla trzech osób. Daliśmy jakieś śmieszne pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt euro, więc to jest naprawdę nic. To muszę wam powiedzieć. No jeśli przyjechacie, przyjeżdżacie z Polski z polskimi, no to trochę was to pociągnie. Ale zobaczcie te fajne widoczki i to, co w ciągu ostatnich lat się tutaj na Solinie stało, bo Solina tutaj pocisnęła, słuchajcie, ostro. Oprócz tego, no, nie będę wam teraz opowiadać o samej Solinie, to możecie sobie doczytać na Google'ach czy coś, jak powstał ten zbiornik, ale to, jak turystycznie Solina to rozwinęła, no to jest po prostu kosmos. W ciągu ostatnich, e, ostatnich paru lat, słuchajcie, zobaczcie to. Zobaczcie to, co się dzieje za mną. No oczywiście tak, e, kolej na Solinę, bo dokładnie o, tej, o tym mówimy. Słuchajcie, kapitalna rzecz, co zobaczycie potem z jazdy, bo nagrałam dla was jazdę na górę, ale zobaczcie, mamy sobie zbiornik soliński. No tamy z tej pozycji nie widać, tamę pokażę wam później. Z jeszcze jednego fajnego miejsca, bo z kolei zobaczcie, co się dzieje za mną. Mamy taras widokowy. Oprócz tego, że tutaj macie normalne żarcie, dobre, to oprócz tego w stacji kolejki u góry macie kawiarnię i powyżej macie taras widokowy. I tam też dla was wejdę. I zobaczcie, jak to wygląda teraz. Kolejna Solina, nie? Besos. No. Myślę, że to będzie moje jedyne dzisiaj dla was wejście. No może dopowiem, że oczywiście poza tymi atrakcjami, tylko koleją i mm, całą resztą, od tego roku jest otwarta tajemnicza Solina, gdzie możecie wpaść z dzieciakami i jest tam pełen raj. Ścieżki edukacyjne, cała reszta, no po prostu kosmos. No tego ja nie będę robiła z wiadomych względów, ale niemniej zobaczcie, jak pięknie wyglądają Bieszczady z tej strony.
Także to będzie jedyny film dzisiaj, e, który na Was zrobię. Reszta to będą same przebitki, słuchajcie, e, pokazujące parę widoczków. Także na dzisiaj ja Wam dziękuję i zapraszam na kolejny e, film. No nie zapomnijcie oczywiście subskrypcja, nie zapomnijcie, e, jak to się mówi? No tak, polubienie, like, nie? No i co jeszcze? No udostępnić też musicie, zgadza się. Więc o to Was proszę, a będziecie oglądać więcej takich fajnych cudów, nie? Dobra, do następnego razu. Hej!